A, tu się nagrywa, o, przepraszam. Przepraszam, bo widzicie Państwo, w dobie nauczania zdalnego to człowiek nie jest już tylko zwykłym wykładowcą statystyki, ale gdy szkoły także uczą się zdalnie, to jest i panem od polskiego, panem od matematyki, katechetą, W F istą, panem od muzyki. Karolek, to masz gitarę i ćwicz sobie.
Aluta o Ice.
Odłóż, ćwicz sobie dalej na lekcję.
Dziękuję, pani gitarzysto.
Dzięki. Karolka, w swoim pokoju ćwicz, dobrze? W swoim pokoju ćwicz. Dobrze, proszę Państwa, dzisiaj przechodzimy do nowego tematu. Yy, Będziemy, wchodzimy w korelację i zaczniemy chyba od najłatwiejszego współczynnika korelacji rang Spearmana. Yy, Proszę Państwa, żeby nie męczyć tych piłkarzy tak na siłę, miałem pomysł, żeby był wzrost i waga, ale pomyślałem, pomyślałem o czymś innym. Yy, Poważny temat, czytanie książek. Proszę Państwa, to jest rzeczywiście poważny temat, tu nie ma co żartować. Kiedy się pytałem jednego ze swoich kursantów, jaką książkę ostatnio czytał, mówi, proszę Pana, chyba Krasnala Hałabałę. A co to chyba? No tak, bo to było w pierwszej klasie podstawówki. Tak, no, na szczęście niektórzy czytają częściej książki. I tu a propos książek mamy liczbę stron i cenę książki. Tak, żeby nie reklamować, tytuły książek wykasowałem w popularnej księgarni. I chcemy sprawdzić, czy jest zależność między ceną książki a liczbą stron. Proszę Państwa, tu jest wzór na współczynnik korelacji rang Spearmana, a zanim do tego przejdziemy, musimy uporządkować yy, nasze, nasze podmioty i pod względem liczby stron od najmniejszej do największej i pod względem ceny od najmniejszej do największej, albo na odwrót, może być od największej do najmniejszej, ale musi być jednakowa kolejność. Zróbmy od najmniejszej do największej. Popatrzmy na liczbę stron. Najmniejszą liczbę stron ma piąta książka, dwieście trzydzieści dwa, więc tu stawiamy jedynkę. Potem na drugim miejscu będzie trzysta cztery, tak, na trzecim miejscu trzysta dwadzieścia, czyli trzy. Na czwartym miejscu będzie trzysta pięćdziesiąt dwa, tak, czyli to jest cztery. Potem pięćset jedenaście to jest pięć i sześćset pięćdziesiąt sześć to jest sześć, największa liczba stron. I tak samo od najmniejszej do największej yy, segregujemy ceny. No najniższa cena, po której można kupić książkę, to jest chyba ta, tak, dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, tu stawiamy jedynkę. Druga najniższa cena dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć dwa. Trzecia najniższa cena, no tylko cztery grosze, cztery grosze droższa, to jest trzydzieści złotych i trzydzieści groszy. Potem patrzymy, mamy, y, mamy trzydzieści trzy czterdzieści dziewięć, to jest cztery. Potem mamy trzydzieści cztery dwa razy, ale tu jest czterdzieści dziewięć, więc to będzie piąta. I najdroższa trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć sześć, tak? Czyli zaczęliśmy od posortowania naszych obiektów od najmniejszego do najmniejszego względem pierwszej i drugiej kategorii, czyli u nas stron I ceny. Teraz robimy, musimy policzyć D I. Co to jest D I? D I to jest różnica rang, którą przed chwilą policzyliśmy. Yy, czy od pierwszej odejmujemy drugiej, czy od drugiej pierwszą, nie ma znaczenia, bo to będzie za chwilę do kwadratu. Tak Państwo widzą, jest poziom szkoły podstawowej. trzy odjąć dwa, jeden, sześć odjąć pięć, jeden, dwa odjąć trzy, minus jeden, cztery odjąć cztery, zero, jeden odjąć jeden, zero, pięć odjąć sześć, minus jeden, tak? Tu we wzorze mamy do kwadratu, tą różnicę rang musimy podnieść do kwadratu, więc to podnosimy do kwadratu, jeden do kwadratu, jeden, tak samo tutaj minus jeden do kwadratu, jeden, wiemy, że kwadrat likwiduje liczby ujemne, tak przechodzą w dodatnie, zero do kwadratu to oczywiście zero, jeden, minus jeden do kwadratu, jeden, tak? I tutaj, wiecie Państwo, widzimy, że przed tym d i kwadrat jest suma, tak? Czyli musimy zsumować yy, kwadrat różnicy w rangach. No, dużo tutaj tego nie mamy, to jest jeden plus jeden plus jeden plus jeden. Znowu poziom szkoły podstawowej, piszemy cztery, tak? Czyli w tym wzorze możemy już napisać, mamy jeden minus sześć razy cztery. No właśnie, i teraz popatrzmy na dół, na dół wzoru, mamy n. Co to może być n? No n to kojarzyło nam się z liczebnością, tak? Czyli liczba obiektów. No tu mamy sześć książek, tak? Czyli nasze n będzie wynosiło sześć, a za chwilę mamy n do kwadratu, sześć do kwadratu, no to już poważniejsze, już czwarta czy piąta klasa szkoły podstawowej, sześć do kwadratu trzydzieści sześć, odjąć jeden, tak? Czyli tu będzie sześć, no i trzydzieści sześć odjąć jeden, tak, bo sześć do kwadratu odjąć jeden, trzydzieści sześć odjąć jeden, trzydzieści pięć. Tutaj widzimy, że szóstki nam się skracają, więc cała sprawa się sprowadza do tego, że jeden odjąć cztery trzydzieste piąte, tak? Czyli to będzie trzydzieści jeden trzydziestych piątych. No, teraz musimy na kalkulatorze policzyć. trzydzieści jeden podzielić przez trzydzieści pięć to się równa zero przecinek osiemdziesiąt osiem pięćdziesiąt siedem. No, w przybliżeniu napiszmy, że to jest zero osiemdziesiąt, zero osiemdziesiąt dziewięć. Proszę Państwa, yy, interpretacja współczynnika korelacji rang Spearmana jest taka sama jak interpretacja współczynnika korelacji liniowej Pearsona. One w ogóle się mieszczą od minus jeden do jeden, tak? Im bliżej jedynki lub im bliżej minus jedynki, tym silniejsza korelacja. Im bliżej zera, tym słabsza korelacja. Oczywiście korelacja bliska jedynki świadczy, że y, obie wartości idą w samym kierunku. Im wyższa jedna cecha, to tym wyższa druga. W przypadku korelacji ujemnej rozchodzą się, tak? Rośnie jedna cecha, maleje druga. Tu widzimy, że mamy korelację dodatnią, czyli im większa liczba stron, tym spodziewamy się wyższej ceny. Natomiast siła korelacji, no im bliżej jeden, tym silniejsza. zero przecinek osiemdziesiąt dziewięć jest wysoką wartością, czyli powiemy, że obserwujemy silną korelację dodatnią między liczbą stron a ceną książki. Tylko miałeś na